Witam wszystkich. Dostarczył do mnie radiotelefon z Anglii do zestrojenia. Można powiedzieć już stały klient, ponieważ jest to już kolejne radio od tej samej osoby i prosił o zestrojenie go i ewentualnie, jeśli jest to możliwe, o zrobienie filmu i pokazanie tego. A jest to radiotelefon Stryker model S R dziewięćset pięćdziesiąt pięć H P. Radiotelefon z dużą ilością różnych funkcji i już mocniej rozbudowany, raczej dla bardziej zaawansowanych radioamatorów. Urządzenie pracuje w paśmie amatorskim licencjonowanym dziesięć metrów oraz w paśmie C B. W czasie, gdy radiotelefon będzie się rozgrzewał, można krótko opisać funkcje, jakie posiada. Włącznik oraz regulacja siły głosu, blokada szumów, płynna regulacja czułości odbiornika oraz czułości mikrofonu. W radiu mamy wbudowane echo i tu mamy potencjometr od regulacji echa. Na tym podwójnym potencjometrze mamy płynną regulację częstotliwości. Tu mamy podwójny potencjometr od regulacji mocy wyjściowej oraz funkcja monitor, czyli podsłuch własnej modulacji. Przełączniki. Tu mamy przełącznik od zmiany zakresów oraz zmiany V F O. Przełącznik od zmiany jasności podświetlenia oraz włącznik filtru High Cut. W tym miejscu mamy włącznik od filtrów N B A N L, Roger Beep oraz możliwość programowania radia i na końcu przełącznik od blokady tonowej oraz włącznik od echa. I po lewej stronie mamy małe trzy przyciski, górny funkcyjny od rozwijanego menu, skaner oraz zmiana barwy podświetlenia całego radiotelefonu. Sam radiotelefon jest praktycznie cały podświetlony, łącznie z napisami.
Ponieważ właściciel tego radia zazwyczaj pracuje modulacją S S B, co widać zresztą po ustawionym radiotelefonie, prosił, aby dokładnie zestroić wstęgi w nadajniku i w odbiorniku. Wstęgi, czyli oczywiście modulacja S S B, ponieważ modulacja S S B jest modulacją jednowstęgową, dlatego przyjęło się mówić wstęgi. Widok na wnętrze radiotelefonu. Widać, że te ważniejsze bloki są zaekranowane. Tu mamy część odbiorczą, nadawczą i generatory. Również końcówka mocy jest zaekranowana. Do zestrojenia generatorów można zostawić ustawioną taką częstotliwość i nie ma to żadnego znaczenia na strojenie generatorów, ponieważ częstotliwość w tym radiotelefonie zmienia się w sposób cyfrowy. Może zacznę od kontroli odbiornika. Aby sprawdzić odbiornik, należy możliwie wyłączyć wszystkie filtry przeciwzakłóceniowe w radiotelefonie. Podłączony jest już generator i tu powinniśmy słyszeć z głośnika ton o częstotliwości jeden kiloherc. W czasie pomiaru odbiornika przy modulacji S S B na górnej wstędze ustawiamy generator o jeden kiloherc wyżej niż ustawiona częstotliwość w radiotelefonie.
I wtedy miernik małej częstotliwości powinien pokazać w tym miejscu równo jeden kiloherc, czyli różnicę między ustawionym miernikiem a ustawionym radiotelefonem. W tej chwili odchyłka wynosi ponad dwieście herców powyżej właściwej częstotliwości. Natomiast generator małej częstotliwości w urządzeniu pomiarowym powinien być wyłączony. Proszę również zwrócić uwagę, ustawiłem napięcie z wyjścia z generatora W C na poziomie pół mikrowolta, a tu mamy poziom S I N A T, jaki w tej chwili urządzenie zmierzyło w naszym radiotelefonie. Czyli w tej chwili pokazuje w zasadzie czułość odbiornika. Teraz będę ustawiał częstotliwość pracy generatora w radiotelefonie, tak aby w tym miejscu częstotliwość wyniosła równo jeden kiloherc. Proszę również zwracać uwagę na czułość odbiornika. Ponieważ miernik wyposażony jest w demodulator, można również posłuchać tego sygnału, jak będzie się zmieniał. Około trzy cztery herce powyżej częstotliwości i proszę zobaczyć od razu, jaką czułość odbiornika pokazuje w tej chwili przyrząd.
Po ustawieniu pracy generatora w radiotelefonie na górnej wstędze, dolna wstęga również powinna orientacyjnie stać równo w częstotliwości. W tej chwili mamy ustawioną dolną wstęgę, czyli jeden kiloherc poniżej właściwej częstotliwości ustawionej na radiu i tu powinno pokazać jeden kiloherc. W tej chwili miernik pokazuje około trzy cztery herce poniżej właściwej częstotliwości. Natomiast tu miernik S I N A T pokazuje czułość odbiornika przy cały czas tym samym napięciu z generatora W C. Teraz kontrola oraz ustawienie pracy nadajnika. Ustawiony generator standardowo, to jest generator małej częstotliwości, który podaje napięcie na wejście mikrofonowe do radia jeden kiloherc, dziesięć miliwoltów. Częstotliwość dwadzieścia sześć przecinek czterysta czterdzieści pięć, czyli tak samo jak w radiotelefonie, i offset powinien po- pokazać w zależności od ustawionej wstęgi górnej jeden kiloherc oraz wstęgi dolnej minus jeden kiloherc. I również proszę w czasie pomiaru zwracać uwagę na zniekształcenia toru nadawczego. Aby nie przeciążać nadajnika, ustawiłem w czasie pomiaru moc w granicach dziesięciu watów.
Około pięć herców powyżej kanału. I teraz mamy takie zniekształcenia toru nadawczego, jeśli jest dokładnie zestrojony. Kontrola nadajnika wstęga dolna L S B. W tym miejscu offset przy dobrze ustawionej częstotliwości nadajnika powinien wynieść minus jeden kiloherc. dwa trzy herce odchyłki częstotliwości i zniekształcenia toru nadawczego w granicach jeden procent. Ustawiłem w radiotelefonie wstęgę górną oraz maksymalną moc wyjściową. Sprawdzimy, ile poweru da z siebie to radio. pięćdziesiąt trzy przecinek dwie dziesiąte wata i zniekształcenia toru nadawczego. Częstotliwość pracy generatorów została już dokładnie ustawiona. Teraz można przystąpić do zestrojenia odbiornika. Po zdjęciu obudowy od części odbiorczej mamy dostęp do filtrów pasmowych na wejściu odbiornika, później filtr pasmowy pośredniej częstotliwości oraz dwa filtry górne od A M-u i F M-u, natomiast dolne od S S B. Pomiar czułości odbiornika wstęga górna, ustawiona częstotliwość. Jak widać, odbiornik ustawiony idealnie w częstotliwości i czułość odbiornika na poziomie dwadzieścia decybeli przy zero przecinek trzy dziesiąte mikrowolta.
Na życzenie właściciela tego radia zestroiłem generatory i odbiornik, a ponieważ radio powędruje do Anglii, myślę, że właściciel zobaczy najpierw ten film niż to radio. Na zakończenie wyjaśnię jeszcze wszystkim, tym, którzy dzwonią do mnie i piszą maile, że jego C B radio szumi i trzeszczy. Nie ma C B radia, które nie szumi i nie trzeszczy. Każde radio C B, jeśli będzie miało wyłączoną blokadę szumów, to będzie szumiało i trzeszczało. Czy wydamy sto pięćdziesiąt złotych na radio, czy półtora tysiąca, jeśli wyłączymy blokadę szumów, to radio musi niestety odbierać zakłócenia, jakie są w eterze i przez to będzie szumiało. Życzę wszystkim dalekich łączności, jak najmniej zakłóceń i pozdrawiam.